Wszyscy, to już oficjalne. Sytuacja w Gazie osiągnęła punkt krytyczny. Ostateczny plan Netanjahu dla Gazy jest tak przerażający, że może katastrofalnie zmienić przyszłość Bliskiego Wschodu. Izrael przygotowuje się teraz do ostatecznego natarcia na Gazę i nie zatrzyma się, dopóki nie osiągnie pełnej okupacji całego regionu. Aby się przygotować, Izrael doprowadził kryzys humanitarny do katastrofy. Pod pełną blokadą brakuje jedzenia i wody, a liczba zgonów z głodu i niedożywienia szybko rośnie, szczególnie wśród dzieci, osób starszych i chorych. Ale podczas gdy świat jest świadkiem okrucieństw popełnianych w Gazie, na arenie międzynarodowej dzieje się coś przełomowego. Kanada, Wielka Brytania, Australia i Francja szykują się do oficjalnego uznania Palestyny podczas przyszłomiesięcznego szczytu Organizacja Narodów Zjednoczonych. Przez niemal 2 lata rządy Zachodu i media miały trudności lub odmawiały nazywania tej wojny tym, czym jest. Dzisiejsze obrazy z Gazy są już nie do zignorowania. Trzeba nazwać to po imieniu. To nie dotyczy samoobrony Izraela, lecz całkowitego unicestwienia regionu i jego mieszkańców. Władza, by zakończyć tę niesprawiedliwą wojnę, leży całkowicie w rękach Netanjahu. Ale mimo narastającej presji, on wciąż nie ustąpił ani o krok. Czy społeczność międzynarodowa zareaguje na największy kryzys humanitarny? Czy Netanjahu zrealizuje swój przerażający plan? Omówmy to szczegółowo w dzisiejszym ważnym materiale. Wszyscy. Zielone światło Netanjahu dla kampanii aneksji Izraela to nie nagłe wydarzenie, lecz rezultat wieloletnich działań. Obecnie terytoria palestyńskie to tylko zachodni brzeg Jordanu i strefa Gazy. Izraelscy osadnicy przez lata zajmowali zachodni brzeg, tworząc wspierane przez państwo osiedla na ziemiach palestyńskich. Te osiedla są uzasadniane twierdzeniami, że ziemia ta została obiecana Żydom przez Boga. W praktyce powstają przez przymusowe wysiedlenia Palestyńczyków mieszkających tam od pokoleń pod ochroną uzbrojonych żołnierzy Israel Defense Forces. Ta systematyczna konfiskata ziemi i rozbudowa nielegalnych osiedli zostały zdecydowanie potępione przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Większość państw na świecie konsekwentnie głosowała za usunięciem przez Izrael nielegalnych osiedli na zachodnim brzegu. Jednak jak opisuje ten artykuł z The Atlantic, skrajnie prawicowy ruch osadniczy w Izraelu teraz skupia się na czymś jeszcze bardziej ekstremalnym – aneksji samej Gazy. Gdy zachodni brzeg był dzielony przez osiedla, Gaza pozostawała w dużej mierze nietknięta, choć nadal uciskana. Strefę Gazy nazywa się największym więzieniem pod gołym niebem, gdyż od 20 lat pozostaje pod blokadą, uniemożliwiając mieszkańcom opuszczenie tego miejsca.
W 2005 roku Izrael wycofał 8 tysięcy osadników ze strefy Gazy, przekazując nominalną kontrolę Palestyńczykom, co wielu izraelskich osadników nigdy nie wybaczyło. W czasie wojny izraelska skrajna prawica osadnicza wykorzystuje nową szansę na realizację swojej agendy. Pod wpływem obecnego konfliktu prawicowi liderzy rozpoczęli ruch polityczny dążący do ponownej aneksji strefy Gazy i zasiedlenia jej żydowskimi osadami. Od początku wojny ponad 1/3 parlamentarzystów w rządzie Netanjahu publicznie poparła plan. Wśród najgłośniej wypowiadających się jest skrajnie prawicowy minister Itamar Ben-Gwir, który niedawno oznajmił: przekazujemy wiadomość, że od dziś zdobywamy i ogłaszamy suwerenność nad całą strefą Gazy, eliminowanie każdego członka Hamasu i zachęcanie do dobrowolnej emigracji. Jego określenie dobrowolna emigracja jest wszystkim, tylko nie tym. Nazwijmy to jeszcze raz dokładnie tym, czym jest. Skrajnie prawicowy rząd Izraela chce pozbyć się każdego Palestyńczyka z tego regionu i kontrolować całą tę ziemię w przyszłości. A teraz plan został oficjalnie zatwierdzony przez Netanjahu i jego skrajnie prawicowy gabinet, mimo dużego sprzeciwu izraelskiego establishmentu bezpieczeństwa. Ponad 600 byłych izraelskich urzędników do spraw bezpieczeństwa wezwało prezydenta Trumpa do zakończenia wojny Izraela w Gazie. W liście podkreślili, że siły obronne Izraela osiągnęły dwa cele: rozbicie wojsk i struktur rządzących Hamasu. W rzeczywistości opinia publiczna ma mały wpływ na Benjamina Netanjahu. Ma zbyt wiele do stracenia, by rozważać zakończenie wojny w Gazie i dopóki pozostaje u władzy, ofensywa prawdopodobnie się nie zatrzyma. W rzeczywistości istnieją trzy główne powody, dla których Netanjahu jest zdeterminowany, by kontynuować ten konflikt. Najbardziej bezpośrednim powodem jest jego potrzeba pozostania u władzy za wszelką cenę. W ostatnich wyborach koalicja w Izraelu uzyskała tylko 48,4% głosów. Tworząc rząd, opiera się głównie na wsparciu skrajnie prawicowych antyarabskich partii. Te partie żądają kontynuowania ofensywy za wszelką cenę. Bez ich wsparcia jego krucha koalicja by się rozpadła, a wraz z nią jego władza. Ale jego motywacja do kontynuowania wojny nie kończy się na utrzymaniu władzy. Bibi mierzy się też z zarzutami korupcyjnymi, które pojawiły się przed 7 października. Czy to już Netanjahu jest obecnie sądzony za korupcję, w tym łapówkarstwo, oszustwo i nadużycie zaufania. Jest oskarżony o przyjmowanie luksusowych prezentów, w tym cygar, szampana i biżuterii o wartości ponad 20 tysięcy dolarów od zamożnych biznesmenów w zamian za polityczne przysługi. W innym przypadku rzekomo negocjował korzystne relacje medialne z wydawcą gazety w zamian za działania mające na celu osłabienie konkurencyjnego medium.
Najpoważniejszy zarzut to twierdzenie, że Netanjahu przyznał firmie telekomunikacyjnej korzyści regulacyjne warte ponad 300 milionów dolarów w zamian za pozytywne relacje na jej portalu. Krytycy Netanjahu w związku z zarzutami korupcyjnymi uważają go za jednego z najbardziej skorumpowanych przywódców współczesnych demokracji. Co ciekawe, Netanjahu zrobił wszystko, by uniknąć prześladowań. Obejmowało to przesuwanie terminów rozpraw sądowych wszelkimi możliwymi sposobami, powoływanie się na rozwój sytuacji militarnej, przeprowadzanie nalotów w dni rozpraw, a nawet tłumaczenie się zatruciem pokarmowym, by opóźnić składanie zeznań. Mam dość farsy, udawania i przestrzegania procesu prawnego. Netanjahu ostatnio próbował zwolnić prokuratora generalnego, zarzucając mu korupcję. W rzeczywistości bez wymówki w postaci wojny Bibi musiałby w końcu stawić czoła zarzutom postawionym przeciwko niemu. Ostatnim i być może największym ze wszystkich motywów jest to, że Netanjahu musi kontynuować wojnę, aby odsunąć prześladowania za zbrodnie wojenne popełnione w Gazie. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości wydał nakazy aresztowania Netanjahu i byłego ministra obrony Jowa Galanta. Nakazy obejmują przestępstwa jak stosowanie głodu w wojnie, ataki na cywilów, morderstwa, prześladowania i inne nieludzkie czyny. Te nakazy wydano w listopadzie 2024 roku. Choć początkowo dowody na celowe ataki na cywilów nie były jasne, obecnie istnieją niepodważalne dowody głodzenia i ataków na ludność cywilną Gazy. Izrael prawie całkowicie zablokował dostawy żywności i pomocy do strefy Gazy, powodując powszechny głód mieszkańców. Izrael zablokował wszystkie źródła międzynarodowej pomocy przed wjazdem i zamiast tego zastąpili dotychczasowe kanały nową własną organizacją o nazwie Fundacja Humanitarna Gazy we współpracy z rządem Stany Zjednoczone Ameryki. Te punkty dystrybucji obsługuje Israel Defense Forces i amerykańscy najemnicy nieprofesjonaliści humanitarni. Według Lekarzy Bez Granic te miejsca zostały opisane jako zorganizowane strefy zabijania. Miejsca z pomocą są celowo umieszczane w aktywnych strefach walk, wiele kilometrów od miejsc, gdzie chronią się cywile. Głodni cywile muszą przechodzić przez niebezpieczne strefy wojenne. Aby dotrzeć do tych miejsc, często spotykają się nie z jedzeniem i opieką, lecz z granatami hukowymi, gazem pieprzowym i ostrą amunicją używanymi do ich przepędzania. W sieci pojawiło się wiele nagrań, gdzie żołnierze celowo strzelają do tłumów szukających pomocy. Jeśli potrzebujesz więcej dowodów okrucieństw dziejących się teraz, posłuchaj amerykańskich wojskowych. Weteran Green Beret i sygnalista Antoni Aguilar, który opisał swój czas pracy z Amerykanami i izraelsko-palestyńską Fundacją Humanitarną Gazy.
Co? To, czego byłem świadkiem w Gazie, mogę opisać tylko jako dystopijną, postapokaliptyczną pustynię. My, Stany Zjednoczone, jesteśmy współwinni. Jesteśmy zaangażowani ramię w ramię w okrucieństwa i ludobójstwo, które obecnie mają miejsce w Gazie. Nie jesteśmy tam na miejscach dystrybucji. Nie bronimy się przed Hamasem.
Używamy niekontrolowanej siły wymierzonej w cywilów. Eskalacja siły, która wykracza daleko poza odpowiednie środki wobec nieuzbrojonej, głodującej ludności.
To świadectwo jest niewiarygodne. Obecnie istnieje wiele nagrań pokazujących amerykańskich najemników w punktach pomocy, rzucających granaty hukowe i ostrzeliwujących tłumy ostrą amunicją. W rzeczywistości niedawno pojawiło się nagranie, które stało się wiralem, pokazujące amerykańskich żołnierzy wyraźnie czerpiących przyjemność z nadużyć w tych tak zwanych punktach pomocy. Trzeba być chorym psychicznie, żeby czerpać przyjemność z oglądania, jak ludzie cierpią, głodują i są rozstrzeliwani. Ale taka jest teraz ta sytuacja. Od prawie 2 lat władze Izraela powtarzają, mamy prawo się bronić, ale spójrzcie na te obrazy. Czy to jest Izrael, który się broni, czy to jest całkowite zniszczenie całego regionu? Organizacja Narodów Zjednoczonych podaje, że około 92% domów w Gazie zostało zniszczonych lub uszkodzonych. Gaza, już wcześniej jedno z najgęściej zaludnionych miejsc na świecie, doświadczyła sytuacji, w której cała jej ludność została zmuszona do życia w namiotach na ograniczonym obszarze, który wciąż jest celem bombardowań. Musimy jako społeczność międzynarodowa zapytać, jak można usprawiedliwiać te działania jako obronne? Izrael użył wydarzeń z 7 października jako pretekstu do realizacji planów izraelskich przywódców wobec Gazy. Całkowite zniszczenie i odebranie przyszłości oraz nadziei ludziom i regionowi. To jest dokładnie to, czego rząd Izraela nie chce, aby świat zobaczył. To także powód, dla którego premier Netanjahu nie może sobie pozwolić na zakończenie wojny, ponieważ zrobienie tego otworzyłoby Gazę na międzynarodową kontrolę, a pełna skala popełnionych zbrodni zostałaby w końcu ujawniona. Haniebnie te obrazy nie pojawiają się w głównych mediach, ale w mediach społecznościowych i niezależnych źródłach, jak ten kanał YouTube, prawda trudniej się ukrywa. Społeczność międzynarodowa stanowczo wspiera Palestynę. W Stanach Zjednoczonych mniej niż 1/3 obywateli popiera działania Izraela w Gazie, co oznacza duży spadek poparcia względem okresu sprzed wojny. Wśród młodych Amerykanów niemal nie ma poparcia dla Izraela. Podczas gdy niektóre kraje europejskie zaczynają ulegać presji społecznej, rząd Stanów Zjednoczonych, czyli najpotężniejszy podmiot mogący zakończyć tę wojnę, odmawia jakichkolwiek ustępstw. W bezpośredniej sprzeczności z wolą narodu amerykańskiego, amerykańscy politycy nadal wykazują niezachwianą lojalność wobec zagranicznego rządu Izraela. Aby pokazać, jak skrajna jest ta lojalność amerykańskich polityków wobec Izraela, chcę, żebyście spojrzeli na te wpisy na Twitterze podczas ostatniej kampanii publicznej. Za każdym razem, gdy Izrael potrzebuje dyplomatycznego wsparcia, amerykańscy politycy zalewają media społecznościowe identycznymi deklaracjami niezachwianego poparcia dla każdego przestępstwa, które Izrael narzuca.
Amerykańscy politycy otwarcie grożą Irlandii za jej decyzję o bojkocie Izraela, co widać w ich tweetach. Wystarczy spojrzeć na te tweety powtarzające te same puste frazy i wyuczone oburzenie jakby czytane z jednego scenariusza. Żadnych odstępstw ani sprzeciwu, tylko wyraźne wpływy Tel Awiwu i Azja i Pacyfik dyktujące każde słowo. Większość amerykańskich polityków finansuje izraelskie lobby, dlatego sprzeciw jest rzadki. Kontrowersyjna kongresmenka Marjorie Taylor Greene otwarcie krytykowała wpływy American Israel Public Affairs Committee na swoich kolegów. Marjorie odizolowano w kongresie za tak proste stwierdzenie. Ona chce reprezentować Stany Zjednoczone, do których służby została wybrana. Słusznie wskazano, że liderzy Azja i Pacyfik lobbują dla obcego kraju i powinni być zarejestrowani jako zagraniczni agenci. Proste fakty byłyby oczywiste, gdybyś zamiast Izraela wstawił dowolny inny kraj. Jednym z najbardziej jaskrawych przykładów wsparcia Stany Zjednoczone Ameryki dla Izraela była decyzja administracji Trumpa o wstrzymaniu pomocy po klęskach żywiołowych, zakazując finansowania z podatków organizacji, które nie współpracują z firmami izraelskimi. Co ironiczne, Federal Emergency Management Agency wymaga od beneficjentów tych grantów, aby poświadczyli, że nie prowadzą i nie będą prowadzić w okresie otrzymywania tej pomocy finansowej żadnych programów promujących lub wspierających diversity, equity and inclusion ani dyskryminacyjnej ideologii równościowej. Jednak ta właśnie polityka wprowadza najbardziej skrajną formę uprzywilejowania, nie dla marginalizowanych społeczności amerykańskich, lecz dla obcego państwa. To, co dzieje się w Gazie, to nie przypadkowy efekt wojny, lecz celowa, zaplanowana kampania czystek etnicznych zatwierdzona przez izraelskie przywództwo. Upadek pomocy humanitarnej wywołany przez Netanjahu to celowe działania zmierzające do trwałej aneksji. Strategię umożliwili skrajnie prawicowi osadnicy, wspierani i chronieni przez władze oraz polityczną strukturę pozwalającą Netanjahu unikać sprawiedliwości. Za korupcję w kraju i zbrodnie wojenne na arenie międzynarodowej. Mimo rozwoju prawa międzynarodowego, globalnego oburzenia i sprzeciwu izraelskich urzędników bezpieczeństwa, wojna trwa, ponieważ Benjamin Netanjahu ma osobiste i polityczne powody, by to utrzymać. Tymczasem rząd Stanów Zjednoczonych, pomimo przytłaczającego sprzeciwu opinii publicznej wobec działań Izraela, nadal zapewnia mu wsparcie. Amerykańscy najemnicy są na miejscu. Natychmiastowe zaciemnienia wskazują na niepokojącą prawdę. Wojna trwa nie pomimo Zachodu, lecz właśnie z jego powodu. Obecnie 92% domów w Gazie jest zniszczonych, cywile mieszkają w obozach namiotowych, a miejsca pomocy stały się strefami przemocy. Świat na bieżąco obserwuje te wojenne okrucieństwa.
Koniec wojny zależy od gotowości Zachodu, zwłaszcza Stany Zjednoczone Ameryki, do zerwania współudziału. Do tego czasu konflikt będzie trwał. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że nikt u władzy nie jest gotów jej zatrzymać. Wszyscy chciałbym wam podziękować, że dotrwaliście do tego momentu filmu. Dzisiejszy temat był trudny, bo kryzys humanitarny w Gazie to jedna z najgorszych tragedii, jakich byłem świadkiem. Chciałbym podziękować mojemu zespołowi za wykonanie niesamowitych badań i za zmontowanie tego filmu i mam nadzieję, że to sprawi, iż więcej ludzi na całym świecie zobaczy, jaka jest rzeczywistość tego, co dzieje się w Gazie. Zawsze popierałem rozwiązanie dwupaństwowe i cieszy mnie, że coraz więcej krajów oficjalnie uznaje Palestynę. Ta metoda, a nie aneksja, to jedyna droga do trwałego pokoju i stabilności na całym Bliskim Wschodzie. Jak zawsze chcę wam wszystkim podziękować za niesamowite wsparcie i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć was w naszym kolejnym filmie już wkrótce.